Witam, tu Ghost Infernal i Dirsen.
Siema.
Oto odcinek, w którym będziemy przechodzić parkoura, więc zaczynajmy. Dirsen, może przeczytaj historię, tak.
No okej. Witam na mojej pierwszej mapce Escape. Przygotowałem na ciebie sporo pułapek. Mam nadzieję, że będzie się podobać. Powodzenia.
Dobra, zaczynajmy.
Co, lecimy, tak?
Dzięki! Pobiegłeś tak dookoła, że muszę chyba iść drogą.
Sorry, to nie, pójdź tędy. Patrz, widzisz? Tak o.
Dobra. Ej, tu też, czyli tak można. Po płotkach, po co skakać?
No dobra, okej. No już pierwsze bugi widzimy.
<laughs> Wyrzucę te płytki, bo chyba nie powinienem ich mieć.
Ja nic nie mam.
Odpowiedź jest prostsza niż, prostsza niż myślisz.
Odpowiedź jest niż myślisz.
Dobra. Mamy jedenaście redstone'a. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jedenaście, dwanaście. Hm.
To może po prostu ten zniszcz.
Do drzwi, nie? A jakby po prostu zrobić takie coś. Aj, nie. Hm. Myślałem, że może to dojdzie, ale to nie wiem.
To może ten zniszczmy, bo tutaj nic, nic nie pisali, że nie wolno.
Ale stój, nie można niszczyć chyba.
Ej. No tak, tylko że jeszcze nic nie było w regulaminie, że nie można niszczyć, tak?
Aha, tak, bo my tam byliśmy już dalej, wam szczerze powiemy. I po prostu regulamin już widzieliśmy, mi się pomyliło. Oczywiście tam daleko nie, tylko w pierwszej wieży.
No tutaj o. A nawet gdyby, to to nie jest blok.
Też prawda. Ale jeżeli chyba piszą, że nie można, to chodzi im o wszystko. Ogólnie.
Pisali, że blok.
Dobra, wrócimy, czytamy zaraz.
Dobra.
Dobra, regulamin.
Regulamin.
<laughs> Graj, graj na pokojowym.
<laughs> Przeczytaj.
Dwa, nie niż, nie stawiaj żadnych bloków. Trzy, nie oszukuj. Cztery, punkty y, liczone są w łzach gasta. Pięć, możesz niszczyć glinę. To...
No i tu piszę poziom pierwszy, Escape by the Chris jeden siedem dwa siedem. Pozdrowienia. Od nas tam.
Dobra.
I okej.
Rzeczy. Całkiem ciekawe wyposażenie.
Okay.
Dobra, to do góry.
To co, jedziemy. O, C ten, co
Skacz pierwszy, bo mi skaczesz przed... No, chciałem cię zawalić.
Okej. Poziom drugi. Plum.
Dobra. Jestem dosyć wysoko.
Ja dalej w tym samym miejscu.
O! <laughs> Już nie! <laughs> Byłem. Wiem jabłka. Się za bardzo rozpędziłem i poleciałem. Dobra, szybko to trzeba przejść, bo to jest proste. Będziemy tu tracić czasu. Ponieważ oczywiście YouTube ma straszne ograniczenia.
No i piętnaście minut możemy tylko kręcić, niestety. Ale to się naprawi.
Z czasem, z czasem.
O. No nie mogę doskoczyć do tej drabinki.
A ja schodzę z klocków. <laughs> Nie wiem, co ja robię. Poziom drugi. <laughs> A ile jest tych poziomów?
Nie wiem.
Tam może już wyjść jest.
Jest, doskoczyłem tu. O, jest skrzynka. Dobra, mam, mamy ten. Pięć łz, łzów. Łzów? Jak się mówi?
Jejku, to szału dostanę na tych...
Dobra, ja już jestem wyżej. Czekać na ciebie, czy skakać już?
No możesz poczekać, jak teraz, jak teraz wskoczę, to poczekaj, a jak nie wskoczę, to idź.
Okej.
Dobra. Jestem na drabinkach. To lubię spadać bardzo w tych miejscach, o tu, gdzie jestem teraz. O właśnie to. Dwa klocki, co tam? Jeszcze raz chcę od początku.
Okay. Dobra, to ja już zacznę skakać.
Tylko żebyś mnie nie wyprzedził na przykład cały parkour. Też tam później.
No, spoko. Postaram się.
Znaczy jak przejdziesz drugą wieżę, to poczekaj na mnie. Jak już przejdziesz tam, jak tam jest dalej.
O, jest, dobra. Kurde.
Jak widzicie, moje zdolności <laughs> parkurowe są masakryczne. Ale postaram się dla was to szybko przejść.
O, ale mam tych.
I zaraz dołączymy do Dirsena.
Ale mam Westgasta. osiemnaście.
O, no spoko.
Rekordowo. Kurczę, ja się zapędziłem, ja już na T N T jestem.
Kurde! No tam poczekasz dalej. Nawet nie wiem na jakim T N T, ale dobra.
Na poziomie czwartym, o. A ja tu poczekam.
To ile jest? Już wiesz może ile jest poziomów?
Czwarty poziom, piąty, sześć.
Ojej. A ja drugiego przejść nie mogę? Całkiem ciekawie.
W ogóle o którym zaczęliśmy kręcić?
Nie mam pojęcia. Tak powiem. Trzeba to zrobić na wyczucie.
Nie, z pięć minut temu. Tak mi się zdaje, sześć. O.
Więcej.
Nie no, z sześć minut.
Jej, cieszmy się, udało mi się przejść.
O brawo, patrz, gdzie ja jestem tutaj jak coś. O nie patrz, co trudno.
O, widzę cię, widzę. Ciekawie.
Ale to jest łatwo.
Mówisz? No nie wiem. Pewnie ja spadł.
O kurde.
O, cześć.
<laughs>
<laughs>
Ojdź.
Spadłem. Ciekawie, tam było jeden...
Tam nie musisz na sprincie, jak już dotarłeś do jednego, to nie musisz na sprincie.
Ja tam nie byłem na sprincie.
Ja od razu za, ja za pierwszym razem już skaczę. Tak na jednym skoku, wiesz. Tak jakby.
Ja nie zrobiłem na...
Nie.
Ja wolnie, bo... Ja to... O, jest, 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 jestem tu. Teraz tylko... Ja mam tu skoczyć? Ojej. Niepotrzebnie kliknąłem shift, muszę się najpierw wspiąć dopiero shift. W ogóle mapka... Co, y, escape, czy to jest jakiś taki, że parkour tylko?
Escape. Pisało, że escape.
Nie wiem, to ty się angażowałeś w szukanie mapki, to ja tam nie wiem. Ale trzeba przyznać, że mapka jak na razie zapowiada się ciekawie.
O. A.
Czy zobaczymy kawałek, kawałek dalej.
Szkur... D. Już byłem tak wysoko.
Gdzie byłeś?
Ja T N T już na glowstone, kończyłem glowstone.
<laughs> Ja nawet T N T nie widziałem. <laughs> Nie lubię, drabinek bardzo nie lubię, ja zawsze na nich spadam. Tak, są same drabinki. Jak...
Zaczęliśmy tak gdzieś o piętnaście, czyli siedem minut. Dobra, pokręcimy do... do ilu?
No dwadzieścia pięć, żeby mieć pewność, bo jeszcze wiesz, może dojść jakieś intro i tak dalej. Nie jestem pewny, czy akurat tutaj będzie, ale wiesz, tak zawsze bezpieczeństwo lepiej mieć.
Okej.
Kilka minut. Oj, cholera.
Kurde!
No to dobra, może zakończymy teraz w takim smutnym momencie. <laughs> Już nie będziemy tutaj się teraz...
Dobra.
Więc żegna się z wami Ghost,
No i Dirsen.
Dirsen. Na razie.